Siemano YouTube, Adi z tej strony i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Jak się domyślacie, będzie to sesja zdjęciowa, niespodzianka, koncert mopsów zakończony. I nieprzypadkowo siedzę w chałupie, w czapce pomarańczowej, dlatego że zabieram Was jutro z samego rana na sesję motoryzacyjną w takim mocno, mocno jesiennym klimacie. Miejmy nadzieję, że dopisze nam trochę słoneczka przebijającego gdzieś tam się przez drzewa, trochę spadających liści. Będzie to dzisiaj czy jutro Clio RS trzeciej generacji. Białe, wyglądające jak rajduwa mojego sąsiada Grzesia, którego serdecznie pozdrawiam. No i co? Wiadomo, że będzie materiał z pierwszej perspektywy. Jeśli uda się znaleźć fajną miejscówę, to może polatamy coś dronem i spróbujemy zrobić jakieś jedno czy dwa zdjęcie z drona. Będę się starał opowiadać jak najwięcej w trakcie sesji. No i nie przedłużając, zapraszam Was na kolejny materiał. Lecimy! Dobra, dojechaliśmy sobie do Puszczy Niepołomickiej na parking i będziemy zaraz próbowali tu zeskautować teren, zobaczyć, gdzie się ustawić. No i rozkładamy wtedy sprzęcior i działamy z tematem. Na szczęście jest super ciepło, a bałem się, że zamarzniemy tutaj. Tam zawrócisz przy szlabanie, nie? Dobra, mamy pierwszą miejscówę. Gdzieś tu sobie będziemy działać. Tylko Grzesiu zawróci. Myślę, że ogniskowa 70, polarka mamy, fajnie. Dobra, no i co? Będziemy sobie działać. Zaczniemy od tego kąta bardzo ładnego. Niech nam pan tylko przebiegnie. Czekajcie, balans. Aha, przede wszystkim pełna matryca. Balans bieni na cienie. Fajnie, raz, dwa, trzy. Myślę, że ISO 200. Żebyśmy mieli trochę, no 160, żebyśmy mieli troszkę jaśniej. To jakaś flara nam się tu pojawia ładna. Ale chyba sobie jeszcze przysłonę przymkniemy, żebyśmy mieli trochę ostrości. I te liście na starcie tu wykorzystamy. O, super, dobra, teraz jest klasa.
Dobra, przesuniemy się znowu do boku. Drzewo na pierwszym planie, żeby było troszeczkę tajemniczo. Dobra, ktoś nam tu przebiegnie. Clio Bandyta. I znowu troszeczkę jaśniej zrobimy. Pięknie nam słoneczko tam świeci na tył. Dobra, na poziom też by się jakiś przydał. Mega, teraz. Natomiast mimo wszystko z dołu, jak mamy liście na pierwszym planie, to jest dużo, dużo ciekawiej. Natomiast głównie będziemy robić piony, bo Instagram lubi piony. Dobra, to już nie jest kąt, który byśmy chcieli. Spróbujemy z drugiej strony. Wiesz co będę chciał? Żebyś podjechał trochę do przodu, blisko prawej krawędzi. Możesz nawet na liście wjechać prawą osią. Bo chcę od tej strony trochę zrobić, żeby mi te krzaki tego nie zasłoniły. Dobra, myślę, że git, zostań. No i teraz mamy felgę. A chodź trochę przodem do mnie, minimalnie. Tak jakby no. Dobra. Efekty specjalne. Jeszcze nie ten kąt. Troszeczkę za bardzo jesteśmy z dołu, ok. Dobra, chodźmy do góry teraz tak. O, jakby nam ta flara tu gdzieś wleciała lekko, to byłoby naprawdę super. Kurczę, no miałem ją gdzieś tu. O! Troszkę nam zabarwiła temat na zielono, co prawda. Ale jest fajnie, dobra. Zrobimy sobie parę bliższych ujęć, ciasnych kadrów. 8.5, przysłona 4. Jeszcze podbijemy sobie ISO 250, Boże 250, 400, 320 i 1 setna sekundy, żebyśmy mieli felgę. Dobra, podejdziemy blisko. No teraz nic nie widzę, bo mi się wszystko odbija. O, teraz jest super, ok. O, zajebiście. Piękny mamy blik. Naturalny, nie photoshopowany. Czy jest ostro? Troszkę poruszone, więc przymkniemy do 1/250, ISO 800. I teraz musi być dobrze, jest. Super. Polecimy sobie do wydechu. Grzesiu, a pokaż jak to gada.
No gada. Elegancja. No pięknie, super. No dupcia tego samochodu jest mega klasa. Trochę nam dużo zieleni się odbija, ale z tym sobie poradzimy. Potem będziecie już chyba to mieć tutaj od razu na feedzie. Daj mi hamulec. Masz wciśnięty hamulec czy nie? Nie. Wciśnij hamulec. Mega bandzior. Aha, fajnie, że robiłem tu wszystko poziomy. Jeszcze zrobimy sobie pion. W ogóle taki tip do robienia fot autom, że przeważnie, słuchajcie, jak staniemy, to widzicie, zupełnie inaczej wygląda ten samochód. Zrobię sobie dwie foty, raz, dwa, trzy nawet. Z tej perspektywy, niż jak zejdziemy sobie troszeczkę niżej i trzaśniemy, powiedzmy, z wysokości kolan. Inaczej się sytuacja ma, jeśli robimy to totalnie z tyłu, z wysoka, najlepiej na dużej ogniskowej, znaczy najlepiej. Natomiast będę się dzisiaj też starał takie szoty z wysoka pod tytułem 2, 2,5, 3 metry zrobić z drona, bo to nam daje dość unikatową perspektywę, której normalnie aparatem bez drabiny nie uzyskamy. Dobra, aparat wysoko. Fajnie, dobra, odejdziemy sobie jeszcze kawałek. No teraz właśnie jakbym mógł na coś wejść, to byłoby w ogóle świetnie, dlatego że im większa ogniskowa, tym mamy większą kompresję tła, tak zwaną. Odchylę sobie ekran, może przesunę GoPro trochę do góry, będziecie widzieć. Piękny jesienny shot, super. To jest to, co kocha Instagram. I mam nadzieję, że fani motoryzacji też. No i tak nam się prezentuje nasza Clio tu od pleców. Byliśmy troszeczkę zmartwieni, że jest bardzo zielono i tak dalej, ale jak widzicie już po prostu na aparacie dobry balans bieli i już ten efekt jest super. My sobie potem kamera RAW troszeczkę tego wyciągniemy, w sensie troszeczkę te zielenie przygasimy. Jeszcze jeden taki sam shot na dużej ogniskowej z góry, z przodu. Jest 105. Jeszcze zrobimy kropa. Musimy przykręcić trochę filtrem, żeby te refleksje w szybach nam zniknęły. Zniknęły, dobra. No natomiast wydaje mi się, że tył wygląda zdecydowanie ciekawiej. No dobra, zmienimy sobie teraz miejscówę. Dobra, w międzyczasie jak robiłem przebitki wideo i chciałem tutaj zrobić przebitkę na spoiler, to jak zatrzymałem się na chwilę, to stwierdziłem, kurde, ale zajebiste foto, fajnie nam tu pada światło. Więc robimy zdjęcie lotki Renault Sport. Dobra, dojechaliśmy na drugą miejscówę, asfaltową tym razem. Jedna 250 to jest minimum. O kurde. Tu jest mega wypas. Mega wypas. Zajebisty. Morda! Tu jest na tyle dużo miejsca, że po prostu weź sobie podjedź 100 metrów tam. Super.
Od razu spróbujemy w międzyczasie tutaj już go łapać. Dobra, i grzejemy z tematem. Zobaczcie, jakie tu jest, kurde, światełko. Mega. Mega, mega. Dobra, i tak. Albo jedź do mnie, jedź do mnie powoli. Jedź do mnie! Przejedź przeze mnie normalnie. O kurde, mega opcja. Mam nadzieję, że GoPro nie padnie, bo nie podpiąłem. Super.
O kurwa.
Elegancko, co? Kurde, mega elegancko.
Stop.
Dobra, 4 foty. Zawróć się z powrotem w międzyczasie akurat, jak chłopaki pojadą. Robimy jeszcze 4 zdjęcia, słuchajcie. I odpalimy sobie drona i polatamy sobie tutaj. No na razie mi się to mega podoba. Spróbuję jeszcze teraz z drugiego kąta to zrobić. Nagramy od razu przebite. Jak będzie pusto, to ruszasz no na tyle petarda, ile możesz. Dobra, fajnie. O Jezus, tu też jest super. Przeszkadza mi ten pasek, muszę go schować, czekajcie. Jedzie ciężarówka. Sprawdzimy na ciężarówce, która jedzie szybko, autofokus. Się teraz aut narobiło. I teraz? Okej, fajnie. Czy na pewno mam nie za jasno, nie za ciemno? Dobra, tu jest git. No jeżdżą autka, niestety tak będzie. A cofnij mi się jeszcze, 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 jeszcze. Ty musisz patrzeć w lustro, nie? Czy... Dobra! Super! Kurde, o to mi chodziło. Czy jak tu histogram wygląda? Szybko sprawdzamy, czy nie mamy przepaleń. Mamy tylko tam na niebie i to nam nie przeszkadza absolutnie.
Dobra, jest super. Teraz jeszcze taki cyk. Kurde, piękny blik. Piękny blik się zrobił. Jakby jeszcze znaczek Renault złapać. No i uciekamy. A dobra, stój, stój, stój. Okej. Podziałamy sobie jeszcze tu troszeczkę z tyłu. Tu będziemy mieli dużo przepaleń już. Zjedziemy z ISO 200. Myślę, że te cienie spokojnie nam się uda wyciągnąć. Kurczę, trochę bym się odsunął, bo nie widzę dobrze, czy mam super kadr, więc będziemy to ewentualnie docinać. Nie, no jest super. Dobra. Parę zdjęć szczegółów. Właśnie typu, o tutaj balans bieli już przy tak ładnym, walącym słońcu. O, nie jest git. Przełączymy się teraz szybko w tryb priorytetu przysłony. Parę zdjęć szczegółów. Myślę, że przednie tarcze fajnie nam się tutaj odwdzięczą. O właśnie. Znaczki Renault Sport tam gdzie trzeba. Hop. O, ale błoto! Ej, zostań, zostań tu.
Ujebałem kołem.
Co?
Ujebałem koło. Znaczy ubrudziłem.
Nie, <laughs> chuj tam z tym. A przejedź mi 30 cm do przodu. Bo jest felga w cieniu, wiesz? Klasa, klasa, super. Kurde, ten liść nawet będzie na plus. Dobra, no i odpalamy sobie drona. Już go tu wyciągamy. Kurde, byłoby super, jakbyśmy mieli jeszcze czas na kawusie. Nie, i tak dalej. No ale to życie. Aha, miałem baterię świeżą włożyć chyba. Dobra, włączę dla was nagrywanie ekranu, żebyśmy ten podgląd mieli też. Wjedziemy sobie na dróżkę. Otworzymy tutaj szlabanik, żeby autko nam wjechało. I startujemy.
Take off. The home point has been updated, please check it on the map.
Stop! Trochę do przodu! Dobra. Dobra, ekspozycję musimy jeszcze zmniejszyć. I cykamy raz, dwa. Będziemy się obniżać.
Szybciutko sobie krótką przebitkę nagramy. Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Jeszcze trzaśniemy fociurę. Obrócimy się trochę, nie w tą stronę. Tą, dobra. Troszeczkę jaśniej. I hop, raz, dwa, jeszcze trochę niżej. Dobra, i teraz szybka przebita i wyjeżdżamy stąd. To zrobimy to na sporcie. Hop.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Znowu musimy obniżyć ekspozycję. Troszkę niżej. I lecimy znowu. No i super. Lądujemy sobie na łapie.
Landing.
Super. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jesteśmy już po całym dniu zdjęciowym. Zajęło nam to około 2,5-3 godzinki razem z przemieszczaniem się z miejscówy na miejscówę. I co? No na chwilę obecną jestem już tak naprawdę po obróbce znacznej większości tych zdjęć. Raczej to było wywoływanie rawów i tam delikatna manipulacja kolorami, żeby ten zielony nam tam nie przeszkadzał.
It sound right, boy.
Jeśli Wam się podobało, będę wdzięczny za łapę w górę, będę wdzięczny za suba, jeśli chcecie oglądać więcej <clears throat> takich materiałów. I dajcie oczywiście znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnych odcinkach, co chcielibyście, żebym zmienił, czy mogę jakoś Wam to umilić ten format, w jakim to prezentuję. I do zobaczenia w następnym materiale. Na razie.